Witam Państwa, dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Ja zajmuję się jasnowidzeniem i również y, uzdrawianiem. Dzięki moim filmom y, poznałem, albo pani mnie poznała, z którą teraz y, jestem przy telefonie. Tutaj mam właśnie rozmowę. Pani czeka, żeby powiedzieć albo pochwalić się. Pani poznała mnie dzięki moim filmom. Obejrzała sobie parę filmów i zaryzykowała, z, no tak, podjęła taką decyzję, zaryzykowała, miała chłopca, no ale to już pani mówi, także proszę się tu przedstawić, jak, do, jak pani do mnie trafiła i tak dalej, i tak dalej.
Tak, dzień dobry. Pana Oskara poznałam dzięki oglądnięciu pierwszy raz filmu, na którym rodzice mówili o chłopcu, którego mają z autyzmem i pomogli. I ja po prostu pod wpływem oglądnięcia właściwie tego filmu, ten film zdecydował, że zadzwoniłam do pana Oskara, ponieważ z moim trzynastoletnim synem działo się niefajnie. To znaczy okresowe duszności były e, i miał katar, ale właściwie tego kataru nie było. Katar bez, y, zatkany nos bez kataru. I to dość długo się utrzymywało. I dzięki uzdrawianiu pana Oskara właściwie po dwóch tygodniach już były pierwsze efekty, że duszności, duszności nie było, nos zaczął normalnie pracować. E, były też problemy z nadpobudliwością i to też y, bardzo, bardzo po prostu się syn uspokoił. E, miał ataki szału, potrafił nawet bić głową w ścianę, co było bardzo niefajnie, nie szło z nim rozmawiać, a teraz jest po prostu bardzo rozsądnym trzynastolatkiem, z którym idzie podjąć dia- dialog, rozmawiać, jest rozsądny, po prostu podejmuje y, w życiu codziennym wkoło siebie po prostu rozsądne decyzje dotyczące siebie i po prostu otaczających go po prostu osób.
Ja mam taką...
A tego nie było.
Ja mam jeszcze taką uwagę, y, przepraszam, bo to może y, pozornie zabrzmieć trochę brzydko, y, ale to jest celowe pytanie dla ludzi, którzy będą to oglądać. Pani nie należy do osób głupich, która, która b, b, y, y, pozornie daje się jakoś omamić czy oszukać. Na przykład przeze mnie, bo dzisiaj jest, y, y, są tacy debile, którzy mówią, jest dwudziesty drugi wiek, dwudziesty pierwszy, trzydziesty wiek, czterdziesty wiek, a to, co my mówimy, to jest uzdrawianie na odległość, a oni to nazywają średniowieczem.
Nie.
Dla nich jest dwudziesty dziesiąty wiek, czy tam setny wiek, nie, nie patrz na nazwę, a to, co my robimy, to jest dziesiąty wiek, dziewiąty, średniowiecze i ciemnota.
A tu i tu się okazuje, że ta duchowość, no właśnie.
Nie wydaje, nie wydaje mi się. Powiem tak, e, były takie momenty, że syn był bardzo e, po prostu zdenerwowany. Na przykład ja z panem e, Oskarem rozmawiałam przeważnie we czwartek i na przykład e, środa, bo ona była na przykład bardzo ciężka, kiedy on po prostu był bardzo pobudzony, zdenerwowany, wszystko go drażniło. Po prostu no nie szło rozmawiać, funkcjonować normalnie. E, I na, ja dzwonię we czwartek i mówię, co się dzieje. I później czwartek też się tak nam od rana potrafił ciągnąć e, z tą nadpobudliwością jego. I na wieczór, we czwartek, jak ja wcześniej zgłosiłam panu Oskarowi, co się dzieje, on był całkiem inny. Był uspokojony, rozsądny, nawet potrafił wziąć książkę do ręki i czytać. Co wcześniej się nie zdarzało. A jeszcze, zanim trafiłam do pana Oskara, to na przykład awantury, awanturował się o byle co. Nawet potrafił piętnaście dwadzieścia razy dziennie. A teraz jak, no, jak to nastolatek, jak wyskoczysz czymś raz na kilka dni, no to wszystko. Nie szło zjeść normalnie posiłku. Każdy posiłek wspólny była awantura. Teraz tego nie ma. Siadamy do stołu wszyscy razem i jemy. Na spokojnie wszystko. Także dużo się zmieniło. Ja jestem bardzo wdzięczna panu Oskarowi. On mi właściwie dziecko uratował i rodzinę uratował.
Także pani,
Bo ja już po prostu byłam emocjonalnie tak rozbita.
także pani jest,
Eee, ciężko było. A teraz wszystko się powoli odbudowuje i naprawdę wszystko na dobrej drodze jest.
także pani jest rozsądna, bo pani widzi, ma pani konkretny przykład. Uzdrawianie na odległość pomimo...
Tak, i to, i to z tym uspokajaniem go to było kilka razy. Ja właściwie widziałam, mniej więcej, ja mniej więcej wiedziałam, mimo że nie rozmawiałam wtedy z panem Oskarem, e, że on go uzdrawia, bo dziecko stawało się inne, tak jakby uspokojone. To był, to, to był taki moment i to tu raptem był szał i raptem mija pół godziny i on jest cicho, czyta książkę, albo robi coś, albo krzyżówkę rozwiązuje, albo tam y, idzie grać w piłkę.
I
Rozsądnie. I to po prostu ja wiedziałam, które są, to są momenty, bo to było widać po dziecku. To było widać. Nie ma się co czarować.
jeszcze mam...
Mi ktoś kiedyś próbował podsyłać tam dwie inne osoby, które też niby się zajmują tym uzdrawianiem. Ale po oglądnięciu na przykład ich filmików, no nie byłam w stanie się przełamać, żeby zadzwonić. A z panem Oskarem nie miałam tego problemu.
Czyli intuicja, intuicyjnie pani to wzięła, na intuicję.
Chyba tak. <laughs> Chyba tak. Się tak, ja dojrzewałam do tej decyzji właściwie kilka miesięcy od oglądnięcia filmiku, ale wszyscy wkoło mnie uważali, że to nie jest, że coś, że to nie, że to nie zadziała. A ja mówię, że zadziała. I teraz po prostu yy, babcia syna mówi, że on się zmienił. Jest po prostu bardziej wydoroślał, rozsądny jest.
Umie na przykład zaproponować, czy, czy czegoś nie pomóc, a wcześniej tego nie było, bo był po prostu <laughs> strasznie samolubny. A teraz na przykład, no, to jakby się odblokował, bardzo się odblokował. Ważniejsze, że nam po prostu zatkany nos minął, kiedy dziecko było przebadane pod każdym kątem.
Nie, to, to były szczepionki. To było po, rtęć poszczepionkowa.
Kiedy zaczynaliśmy uzdrawiać, był, był przebadany i dziecko zdrowie, zdrowe, nie ma powodów do duszności, nie jest alergikiem, nic.
Yy, no
Nos czysty, zatoki czyste, oskrzela wszystko. Gardło, uszy, wszystko. Czyste. To z czego był zatkany nos i z czego te duszności były. I nadpobudliwość. Kiedy ta nadpobudliwość jest właściwie chyba od podania ostatniej szczepionki. W wieku dziesięciu czy jedenastu lat jakoś tak. I od tamtej pory są problemy były.
tak, no właśnie.
Były, bo teraz właściwie się skończyły. Plus takiego normal, zostało coś, co jest po prostu normalnym dojrzewaniem nastolatka. Tyle. A te inne niefajne rzeczy po prostu powoli idą w niepamięć. Bardzo idą w niepamięć.
Czyli pani, pani nie da sobie wcisnąć, że to wie pani, bo znowu powtórzę to, co mówiłem tam y, jakiś czas temu.
Nie.
Y, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy wiek. Super technologia medyczna, no szczepionki są takie cudowne, no zajebiste.
No tak, jest dwudziesty.
A ja tutaj pani proponuję średniowiecze.
No to w takim średniowieczu to ja mogę zostać.
<laughs> No właśnie.
W takim średniowieczu to ja mogę zostać.
No właśnie. No pani mi zaufała, ma pani efekt. Nawet sama pani zaproponowała, pani chciała nagrać, y, nagrać y, taki wywiad ze mną, znaczy z panią.
Tak, tak, tak. Bo powinno więcej osób się dowiedzieć o tym, że y, efekty poszczepienne wcale nie muszą być od razu, mogą być też później i mogą y, po prostu przybierać różne formy.
Żeby dać innym, zachęcić innych. Tak.
To nie jest tak, że od razu, bo, bo coś tam ręka czerwona, czy, czy tam od razu, czy gorączka, czy coś. To nie jest tak. I tylko ci, co to przechodzą i co się zorientują, że to może być po szczepieniu i drążą temat i szukają jakiejś alternatywy, bo po prostu czasami yy, do pierwszej osoby, którą się kieruje, nie powinien być lekarz, ale jak ktoś, ktoś to olewa, to naprawdę to się szuka.
Tak, tak. Ludzie się...
Jeśli ktoś po prostu komuś zależy na dziecku, to szuka innych alternatyw też. A taka alternatywa to też jest pan Oskar, który uzdrawia i po prostu nam się udało, że po prostu bardzo pomógł.
Ja podejrzewam, no też powiem coś takiego. Podejrzewam, że mam, <laughs> podejrzewam, że mam w ręku słuchawki. Więc tak samo podejrzewam, że lekarze są skorumpowani przez gigantyczne pieniądze koncernów.
Że szczepionki są bezobjawowe, że nie ma nopów, czyli niepożądane odczyny poszczepienne. Że nie szkodzą szczepionki, są tak cudowne. No teraz co chwilę ostatnio umiera jakiś muzyk, jakiś poeta, jakiś znany w wieku sześćdziesięciu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat i najprawdopodobniej oni wszyscy się zaszczepili na, na, na kowida. Jest wyżynka ludzi po, po, po szczepionkach, ale, ale pal sześć ich. Yy, no właśnie. Czyli pani nie jest ciemną masą, która da sobie w, wmówić, że uzdrawianie pani nie pomogło.
Bałam się, ale zaryzykowałam, bo jak widziałam tych rodziców, którzy po prostu e, prawie płakali na tym filmie, bo tak byli wdzięczni i zadowoleni, że po prostu pan im tego syna uzdrowił, to po prostu oglądałam kilka razy ten filmik, czy to na pewno, czy to nie jest po prostu, nie wiem, jakieś, jakaś lipa.
Lipa.
I po prostu drążyłam też ten temat i po prostu starałam się jak najwięcej dowiedzieć i wie-, więcej filmików pana Oskara oglądałam. To nie jest tak, że, że tak po prostu w ciemno. Ja bardzo analizuję każdą sprawę, właściwie taką poważną, y, jeśli ja mam jakąś taką decyzję podjąć, bo to jednak i, i zdrowie dziecka, i koszty też, i mój własny spokój, bo jeśli ja nie będę spokojna, moje dzieci nie będą spokojne, prawda? I szczęśliwe. Więc ja, ja muszę zrobić wszystko, żeby moje dzieci były zdrowe. A jeśli znalazłam tylko u pomoc u pana Oskara, no to teraz mam pozytywne efekty.
Czyli yy, jeszcze raz, pani ma trzynastoletniego dzisiaj, yy, trzynastoletniego chłopca, który się uspokoił, yy, stał się zrównoważony, miał jakieś opuchlizny i nie mógł oddychać.
Tak. Tak. Miał, y, jeszcze miał takie y, od promieniowania chyba od komputera, takie pod oczami żółte i to też mu zniknęło, ale to tak już na boku. <laughs> Jak przesiadywał tyle godzin przed komputerem na nauczaniu zdalnym, no to na jego buzi też ta buzia nie była taka naturalna, tylko tak jakby podpuchnięta.
Aha.
To też nam zniknęło. To tak już y, abstrahując od tego głównego problemu właściwie, którym były duszności, zatkany nos, plus ta pobudliwość.
Czyli duszności, zatkany nos.
Te, te jego po prostu awarii.
Bo to też jest w zasadzie typowy, ty, typowy taki efekt poszczepienny, bo ja zdiagnozowałam, moja pierwsza diagnoza była, że to jest po szczepionce i pani powiedziałem. To jest po szczepionce typowo, wyrzucamy, ja będę wyrzucał e, rtęć, no i efekt panią zaskoczył.
Tak, tak, tak.
Zgadza się. Zgadza się.
Nie miałem z panią trudności, żeby pani nagrała. Nawet sama się, nawet od tygodnia to pani mnie prosiła, żeby nagrać film, wywiad. Mówi, wideo nie, ale chętnie y, nagram z panem rozmowę, żeby to dać. I, i, I pani sama do mnie ze dwa razy dzwoniła. Dzisiaj ja zatelefonowałem do pani, ale wcześniej pani dwa razy prosiła się, żeby zaraz nagrać ze mną.
No tak, zgadza się. <laughs> Zgadza się. Zgadza się. Bo naprawdę więcej osób powinno się dowiedzieć, że pan Oskar ma tego typu zdolności i może pomóc.
No,
Bo wkoło jest masa dzieci, które potrzebują pomocy, które prawdopodobnie mają te problemy poszczepienne.
wie pani, masa to dopiero wyjdzie, jak będą mieli trzydzieści lat, to będzie masa ludzi ze schizofrenicznych, półwariatów, poszczepiennych. To dopiero będzie szał. To będzie wariat, który będzie, wie pani, źle pani na niego popatrzy i on panią za, za, pałą zabije. No, jedzie pani samochodem, zatrąbi pani na niego i on wyjdzie i albo rozwali samochodem pani samochód, albo różne rzeczy mogą się zdarzyć. No takich wariatów będzie coraz bardzo dużo. Będzie pół miliona jak nic. Potencjalnych bomb atomowych na ulicy. To dopiero będzie to, co się będzie działo. To dzisiaj to jest nic.
No, póki co to ludzie są tylko bardziej nerwowi z tego, co zaobserwowałam.
Tak, bardzo nerwowi po szczepionkach. Próg spokoju u nich spłycił się prawie do, do, do minimum. Coś, coś nie tak, to zaraz idą i, i jest tragedia na ulicy. Człowiek się zaczyna bać wychodzić na ulicę. Bo pani bardzo chciała, żebym ja uzdrawiał pani syna. No dobra. Ech. Czy jeszcze coś pani by chciała dokończyć, dopowiedzieć?
Jestem bardzo panu wdzięczna. Po prostu właściwie mi tam pan syna uratował i moją rodzinę, bo był, bardzo się źle działo. Bardzo. A ja teraz po prostu wstaję rano i ja mam ochotę się uśmiechnąć, że moje dzieci są spokojne, przespały noc spokojnie i nie bać się, że śniadanie skończy się awanturą.
I jeszcze jest jedno, jedno pytanie, bo też niektórzy się mnie pytają, wątpiąc, czy to jest trwałe, czy to jest tylko takie krótkoterminowe.
Ja mam nadzieję, że trwałe i właściwie u nas jest efekt właściwie od pięciu miesięcy, tak? Pięciu miesięcy już.
I coraz lepiej jest.
Tak, tak, tak.
Z każdym tygodniem jest coraz lepiej. Są no, dochodzą nowe elementy normalności.
Właściwie on nie umiał negocjować, jak chciał coś osiągnąć, tylko wrzeszczał i, i, i już ręce próbowały iść. A teraz rozmawia rozsądnie i próbuje wynegocjować dla siebie na przykład y, <laughs> dłuższą grę na komputerze. Albo jakieś wyjście dłuższe, albo coś. A wcześniej to był krzyk z tego powodu, a teraz rozmawia. <laughs> Także to już to jest naprawdę.
To jest o, obrót o sto osiemdziesiąt stopni właściwie.
No. O sto osiemdziesiąt stopni inny, inny dojrzały się zaczyna, yy, mały człowieczek, trzynastoletni. A kiedyś miała pani wariata, który dostał szału i, i, i wrzeszczał i, i...
Oj, naprawdę, tak było, tak było.
No dobrze, dziękuję.
Tak było, naprawdę tak było. Ale tak już nie jest. Ja mam rozsądnego trzynastolatka. I bardzo panu dziękuję.
Dziękuję pani również za y, możliwość nagrania. Y, ja się wyłączam. Dziękuję bardzo za, za rozmowę i, i, i będę obrabiał film. Do usłyszenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Widzieliście państwo rozmowę z panią. Yy, wyrzucanie rtęci z organizmu i odbudowa mózgu trwała jakiś czas. Wyniki są takie, jakie są. Są durnie, którzy yy, nie wierzą. No to jak nie wierzysz, to nie oglądaj filmu, obejrzyj sobie Lenina, czy tam, nie wiem, jakiegoś żabki, czy tam jakiś, nie wiem, napij się, upij się piwkiem. Ale yy, no, nie, nie, nie ma co trollować. Yy, albo sam sobie nagraj film, jakie to szczepionki są dobre. Jak na dzisiaj szczepionki robią yy, bardzo złą pracę. Yy, to jest po prostu trucizna w bardzo długim czasie, która, się, która blokuje pracę mózgu, układu nerwowego. Rtęć jest toksyczna. No i, tak, i, i, efekty, i efekty są jakie są. Ja zapraszam na uzdrawianie jasnowidz oskar kropka com, moja strona, powtórzę, w w w kropka jasnowidz oskar kropka com. Tam można znaleźć wszystkie dane z kontaktu ze mną. Pomimo że ja podaję linki, adresy, to i tak ludzie się pytają. Ym, no, wszystkim nie dogodzisz. Staram się podawać jasno i czytelnie wszystkie informacje. Yy, ja się zajmuję jasnowidzeniem i uzdrawianiem. Mam pięćdziesiąt trzy lata, można zobaczyć sobie moją twarz. Jestem z wykształcenia prawnikiem, mam dwa fakultety. Pracowałem również w kancelarii prezydenta Polski na ulicy Wiejskiej przy parlamencie prezydenta Polski Aleksandra Kwaśniewskiego w kancelarii prezydenta. Powtórzę to wielokrotnie. Yy, Wygrałem też, procesowałem się z prokuraturą wrocławską, Wrocław Psie Pole. Wygrałem z tymi, z tymi ubekami po znajomości. Yy, Przepowiedziałem zamach w Smoleńsku, uwaga. Na miesiąc przed zawiadomiłem również prokuraturę. Przepowiedziałem upadek Platformy Obywatelskiej. Yy, Z nimi będzie coraz gorzej. To jest nieistotne, czy ktoś przyjeżdża, czy odjeżdża, to, to na to się nie patrz. Zapraszam na uzdrawianie, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia.